Miałem 12 dowódców plutonu, 7 dowódców kompanii, 8 dowódców batalionu, 2 dowódców pułku i 2 dowódców dywizji. Tylko 6 zabili Niemcy, a reszta? Rozstrzelana, nie wiadomo gdzie. Niełatwo rzuca się mołotowem, trzeba się nauczyć. Zapal górę, zaczekaj, aż pojawi się płomień i rzucaj. Trzymaj głowę nisko, inaczej już nigdy nie będziesz rzucał mołotowem. Ośnieżony okop i sylwetki niemieckich żołnierzy oświetlane przez księżyc. Romantyczne, ale oni wszyscy zamarzli na śmierć. W roku 1937 mój wuj został skazany na 10 lat bez prawa do korespondencji. To samo mój kuzyn i ojciec. Nawet ciotka dostała taki wyrok. Widziałem kiedyś, jak nasz KW dostał ze 25 razy z działa Pepancji i nic. Śmialiśmy się jak cholera, ale wtedy Fryce wrócili z większym działem. Zobaczyłem kilka głów nad powierzchnią śniegu. Zastrzeliłem jednego. Nic. Drugiego? Nic. Stali w miejscu. Byli zamarznięci. Miałem przed wojną bardzo dobry płaszcz. Świetnie skrojony, z dobrego materiału. Komisarz mi go zabrał i rzucił w błoto. T-34 oberwał z pepanca. Cała załoga zginęła, a czołg jechał dalej. Widzieliśmy, jak zjechał z drogi i powoli przetoczył się przez wioskę. Wiecie co? W tej kompanii jest coraz więcej starych ludzi. Nasz nowy CKM-ista urodził się w 1907 roku. Miała złote włosy, jasne jak słońce. Była w Berdyczewie, ale nie wiem, co się z nią teraz dzieje. Rozstrzelali mojego kumpla na oczach całej kompanii. Ocalił oficerowi życie, ale jednocześnie opuścił posterunek.
Katiusza. Mówią na nią organy Stalina. Nie, chodzi o instrument, debilu!
Niemieckie czołgi są świetne. Dobre działa i pancerz, potężny silnik. Szkoda, że chcą nas pozabijać. Industrializacja. To dzięki niej jeszcze się trzymamy. I dzięki mojej odwadze.
Powtarzajcie za mną! Proletariusze wszystkich krajów, łączcie się! Nie macie nic do stracenia prócz swych kajdan!
Towarzyszko snajperko, mienia zawód Borys. Zajrzyj no do mnie, pokażę ci, jak strzela prawdziwy mężczyzna. 10 lat bez prawa do korespondencji? Czy oni kurwa poszaleli? Zero kontaktu z najbliższymi przez jedno zdanie. Spotkałem kiedyś Grossmana. Siedzieliśmy przy jednym stole, a on jakby mnie nie zauważał.
Mówiłem matce, że mamy tu elefanty, tygrysy, pantery. Myślała, że byłem w zoo.
Mam dla ciebie lekcję. Wiesz, co robi pocisk z Mausera 7,92 z ludzką głową?
Szklanka herbaty by się przydała. Z cukrem. Pamiętacie cukier?
Ślijcie sanitariusza do innych! Ja nie zamierzam tak żyć!
Wojna to męska rzecz, ale te babeczki potrafią strzelać. Ty sobie uważaj, Michaił. Tej kobity lepiej nie wkurzać. <laughs>
Spokojnie, towarzysz. Tak się tylko drażniłem. Ale lepiej zajrzyjcie do doktora. Już trzeci raz jestem sierżantem. Z jakiegoś względu ciągle mnie degradują. Amerykańcy przysłali nam te transportery. Ciekawe, czy mogliby przysłać też Lanę Turner.
Jak dotrzemy do Berlina, znajdę sobie dobry niemiecki sprzęt kuchenny. Oni mają najlepszą stal.
Tak! Strzelamy z karabinów do czołgu! Tacy właśnie jesteśmy durni!
Nasze kochane dowództwo załatwiło nam pepesze. Chwała mu!
Każdemu według jego potrzeb nie oznacza, że mój obiad bardziej należy się tobie, towarzysz.
Widzicie, towarzyszy? Nasze karabiny mają koła. Faszyści swoje muszą nosić.
Mój ojciec walczył z Niemcami pod Pińskiem w roku 1917. Tam właśnie zmierzamy.
Część gada o kobietach, część o piciu, a mnie brak jedzenia. No i co w tym takiego dziwnego?
Niech żyje nasza ojczyzna! Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich!
Od teraz ta ziemia należy do ludu pracującego sowieckich miast i wsi.
Gdzie ci się tak śpieszy? Jak tam dotrzemy, od razu zaczną w nas strzelać.
Marudzenie to żołnierski przywilej. Ja się po prostu w tym specjalizuję.
Ugh, gnijące mięso! Albo towarzysz Narin znów się spierdział.
Robotnicy stworzyli ten RKM do zabijania wrogów Sowieckiego Sojuza!
W Niemczech ponoć w domach mają coś, co nazywają bieżącą wodą. Musisz być Szwabem, skoro na żartach się nie znasz. A my do Szwabów strzelamy.
Mielonka. Amerykańcy wiedzą, co dobre.
T-34 to taka nudna nazwa. Borys brzmiałoby o niebo lepiej. Masz karabin przeciwpancerny? Tam są pancerni! Jakieś pomysły?
Są nasze pepesze. Teraz nawet Jurij kogoś trafi.
Odwrót nie jest aktem tchórzostwa. Szkoda, że Poliwanow tego nie rozumie. Tak, to obrączka ślubna. Kto wie? Może mój dom jeszcze stoi, może kiedyś tam wrócę. Na litość boską, Narin, zaświeć, że zapałkę. Co cię znowu ugryzło? Daliby coś przeciw zamarzaniu. 80% powinno starczyć.